Robert Tomalski spod Radomia płynie samotnie kajakiem wzdłuż Wisły. Zakończenie budowy kortów tenisowych na Borkach coraz bliżej. Sebastian Przyrowski nowym piłkarzem Pilicy Białobrzegi. Monika Stanikowska, witam i zapraszam na środowe wydanie dziennika. Miało być rowerem po Europie, jest kajakiem po Wiśle. Robert Tomalski spod Radomia postanowił samotnie przepłynąć kajakiem Wisłę. Płynie od Bałtyku w kierunku Tatr, czyli pod prąd. W drodze jest już od dwóch tygodni i ma za sobą ponad sześćset kilometrów. Niepozorny, jednoosobowy, służący do spania, mieszkania, a przede wszystkim do pływania.
Siła! Jestem.
Tak wygląda kajak, którym Robert Tomalski płynie Wisłą od Bałtyku do Tatr. Mężczyzna postawił sobie za cel przepłynąć samotnie najdłuższą rzekę w Polsce. Zdecydował się zrobić to kajakiem, choć jak sam przyznaje, nigdy nie miał z nim do czynienia.
To jest odstresowanie od iluś tam lat ciężkiej pracy mojej, gdzie jakieś tam niepowodzenia mnie spotkały i stwierdziłem, że muszę się odstresować.
Jak podkreśla kajakarz, chwil zwątpienia w czasie jego podróży nie brakowało. Najtrudniejszy był początek wyprawy i doskwierająca samotność.
Przychodzą wieczory, zostajesz sam, rodzina daleko, bierze cię powiedzmy jakaś tam też skrucha, że no co ja tu robię i tak dalej. No nieraz się nocowało na wyspach, nieraz no, z wędkarzami, zawsze to raźniej, bezpieczniej. No to tak, teraz już po takim dystansie już się przyzwyczaiłem do tej samotności.
Dlatego, jak zaznacza, najważniejsza w takiej wyprawie jest przede wszystkim determinacja i psychika. Tomalski do tej pory przepłynął ponad sześćset kilometrów, czyli dwie trzecie drogi. Do pokonania zostało mu około trzysta kilometrów. Mężczyzna płynie już od dwóch tygodni. Przewiduje, że swoją wyprawę zakończy za kilkanaście dni.
Nie wiadomo, co mnie czeka z przodu, bo tam jest górzyście, może być większy nurt. E, dlatego sobie taki poślizg zostawiam, że no dwa tygodnie jednak maksymalnie.
Robert Tomalski nie wyklucza też, że po osiągnięciu zamierzonego celu wyruszy kajakiem w drogę powrotną. Korty prawie gotowe, budynek socjalny też. Trwa budowa kompleksu tenisowego przy ulicy Bulwarowej w Radomiu. Jak przekonuje Mateusz Tyczyński, dyrektor Kancelarii Prezydenta Radomia, na placu budowy nie ma żadnych opóźnień, a inwestycja zostanie oddana w terminie.
Na placu budowy kompleksu tenisowego praca w re. Realizacja inwestycji jest już na zaawansowanym etapie.
W tej chwili już korty mają nawierzchnię docelową z mączki, profesjonalną nawierzchnię do gry w tenisa. Kończy się budowa w stanie surowym budynku socjalnego, który tam obok kortów ma powstać. Także tam już ten obiekt wygląda jak obiekt sportowy. Owszem, to jeszcze jest plac budowy, ale już W najbliższych tygodniach, miesiącach będziemy mogli zobaczyć efekty tych prac.
Na nowych kortach będą mogli ćwiczyć amatorzy, jak i ci, którzy z tą dyscypliną wiążą swoją sportową karierę.
Radom jako miasto ponad dwustutysięczne, mające duże aspiracje bycia centrum regionu, nie mógł sobie pozwolić na to, żeby nie było do, dobrego miejsca do gry w tenisa. To jest dzisiaj standard, stąd decyzja o budowie tego kompleksu.
Koszt wszystkich prac to sześć milionów trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Kompleks tenisowy na Borkach uzyskał dofinansowanie Ministerstwa Sportu i Turystyki w kwocie miliona pięciuset dwudziestu ośmiu tysięcy złotych.
Sebastian Przyrowski nowym bramkarzem Pilicy Białobrzegi. trzydziestoczteroletni zawodnik ostatnio reprezentował barwy Górnika Zabrze. Dla dziewięciokrotnego reprezentanta Polski to powrót do klubu, w którym rozpoczynał swoją seniorską karierę.
Przejście Sebastiana Przyrowskiego to dla Pilicy duże wzmocnienie, nie tylko pod względem sportowym, ale również medialnym.
Sebastian miał propozycję też, może nie, nie do Ekstraklasy, natomiast miał propozycję do, do wyższej ligi, natomiast no, ma jakieś plany związane tutaj z Białobrzegami i to mu kolidowało, nie chciał, nie chciał opuszczać Białobrzeg. Skorzystaliśmy my jako klub, myślę, że i miasto też, no bo no, reprezentant Polski, tak, zawodnik, wszyscy, wszyscy go znają, pamiętają, także dla nas na pewno, myślę, będzie mega wzmocnienie.
Sebastian Przyrowski reprezentował barwy między innymi Groclinu Dyskoboli Grodzisk Wielkopolski, Polonii Warszawa czy Górnika Zabrze. W dwa tysiące piątym i dwa tysiące siódmym roku wychowanek Pilicy zdobył w barwach Groclinu Puchar Polski. Sebastian Przyrowski zaliczył także dziewięć występów w reprezentacji Polski.
Na koniec mamy dla Państwa zaproszenie do obejrzenia najnowszego odcinka programu Wyszukani. Gościem Krzysztofa Czabana jest malarz Łukasz Rudecki.
Wychodzę zawsze od, od studium, aczkolwiek później w kolejnych fazach mniej więcej z, z tego rezygnuję na, na rzecz jako takiego obrazu malarskiego. Także nie jest dla mnie istotą tylko odtwarzanie tej rzeczywistości, w tym przypadku aktu.
Mhm, mhm.
No, ale jest to punkt wyjścia dosyć istotny.
Ale to można przy akcie tworzyć, no bo akt to akt, widzi się go, prawda, i czuje zupełnie indywidualnie, to na pewno.
Tak, sztuka powinna zawierać jakiś, według mnie, ładunek emocjonalny. No i czy to będzie skoncentrowane bardziej na, na tym, co jest przedstawiające wizualne, czy, czy na tej sferze ukrytej, czyli, czyli, czyli emocji.
Mhm.
No, nikt do tego nie ma oprócz nas dostępu, no to już sobie indywidualnie dawkujemy, co nas bardziej interesuje.
Mhm.
Cały odcinek już teraz dostępny jest na naszej stronie internetowej w zakładce programy. I tym zaproszeniem kończymy to wydanie dziennika. Przed nami jeszcze prognoza pogody. Do zobaczenia.
Centrum Urody Expelos to nieograniczone możliwości z zakresu kosmetyki i medycyny estetycznej. Liporadiologia, mezoterapia, zabiegi laserowe, fala radiowa, makijaż permanentny, wypełnienia, botoks, cyfrowe zdobienia paznokci drukarką Nylo. Przyjdź, a zabierzemy Cię w świat piękna i relaksu. Radom, ulica Narutowicza jeden, w w w kropka expelos kropka e u.
Codziennie tysiące Polaków potrzebuje krwi. Ale krwi nie można wyprodukować. Można tylko liczyć na ludzi szlachetnych i honorowych. Chwyć czerwoną nitkę. To proste i bezpieczne. Łączy nas krew, która ratuje życie.
W czwartek w Radomiu częściowo słonecznie, ale możliwe przelotne opady deszczu. Na termometrach dwadzieścia siedem stopni. W piątek pogodnie, słonecznie i gorąco. Ciśnienie w dół. W sobotę przejściowe zachmurzenie, słabe opady deszczu, a termometry w najcieplejszym momencie dnia wskażą dwadzieścia sześć stopni.